Witam z mojego, nazwijmy to, artystycznego nieładu. A w takich warunkach pracuję. Słuchajcie, ostatni teścik przed sklejeniem lampy. Mamy zamontowany całkowicie tutaj moduł, całkowicie nowy moduł LED. On ma zupełnie inną konstrukcję i inną barwę niż te stosowane oryginalnie, więc trzeba robić dwie lampy. Ale dzięki temu eliminujemy już całkowicie proces wypalania się tego światłowodu. Tu w takiej opcji on już się nie upala, jest ten problem raz na zawsze rozwiązany. A dodatkowo mamy coś takiego. Coś Wam pokażę za chwileczkę. O. Po włączeniu kierunkowskazu białe światło gaśnie, a zamienia się ten moduł w kierunkowskaz. Jest to fajna alternatywa. Dodatkowo to podłączyć można na wiele sposobów. Może ta góra świecić na przykład cały czas, jako dzienne i jako pozycja. A można zrobić tak, że świeci tylko w dzień, jako światło do jazdy dziennej. Kierunkowskaz oczywiście działa zawsze, ale kiedy zapada zmrok, automat przełącza nam lampę na światła mijania, no to żeby się nie zużywał ten pasek, no to gaśnie, pozostaje ten fragment tylko jako postojówka i to jest taka fajna alternatywa, żeby tylko ten pasek świecił tylko wtedy, kiedy jest to konieczne. Dzięki temu wydłużamy na maksa jego żywotność. I tak tutaj w tym przypadku robimy właśnie.